Ultra X, X. Mam dziwne zjawisko w świecie VIP. To będzie takie niezwykłe, ponieważ znaleźliśmy wreszcie doktora Starbloxa. Musimy to... To będzie przeciążliwe. Warto wiedzieć, że muzyka jest już inna. O nie, bije, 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 ała, ała, ała. Prawie mi HP mnie zjadło. Dobra, odpiszę Queen of Lama, więc możecie trochę poczekać. Dobra. I jesteśmy w głębi oceanu. Warto wiedzieć, że tu już mamy doktora Starbloxa. Warto wiedzieć, że nie chcę wam tracić wam czasu, bo są też jeszcze inne postacie, tylko... Jest jeszcze Dave. Tam przy rogu. No nie wiem, skąd się wziął. Mógł się zamienić się znowu w Anglii i pozabija syreny. Syrena, czyli taka mężczyzna. Syrena, oddawaj mi kiwi. Dlaczego? Bo tu ma kiwi. Mamy doktora Starbloxa. No szkoda, że tylko VIPy mogą zobaczyć, no ale wiemy. To piękno to tylko VIPy. I syrena, normalnie. Warto wiedzieć, że dalej nic już nie ma. Możemy... O, widać tu Dave, ale warto wiedzieć, że gdzieś tu Hypercube znikła, bo też tu została w tajemniczym miejscu. Cieszę się szczęściem Starbloxa i Aquaty. Dobra. Warto wiedzieć, że to nie jedyny bot w tym mieście. Nie na Blockstar Planet. Warto wiedzieć, że jedno też zmiany jest to, że każdy bot na BSP ma jakieś dziwne serca na oczach. To, że się da bardzo dobrze. No może dam lepszy widok, bo możecie tego nie widzieć. O, ma już ona oczy. Nawet Dexmyth też ma oczy, takie serce. Ale jest jeszcze jeden moderator, czyli Aquata. Prawdopodobnie ona to będzie potworem, ale prawdopodobnie to Olusia, więc z wami się żegnam i papatki.